Mamy kolejną burzę śnieżną. Jeszcze przed przyjściem to tam się błysnęło z tej chmury śnieżnej. I burza śnieżna, ale jeszcze, ale nie jest taka silna jak wtedy. Nie jest taka silna jak wtedy. Wtedy było mocniej. Wtedy było, słuchajcie, mocniej. Nawet jeszcze te wcześniejsze opady, ta zamieć jeszcze nawet nie zdążyła tutaj stopnieć. Zatopniała i kolejny śnieg. Ale już się przejaśnia, czyli ta za... tutaj ta burza śnieżna już była troszkę słaba. Ta burza jest trochę słaba. No ale dobry to jest pada, jest burza śnieżna. Już jak widzicie, wszystko potopniało. Już na drutach wszystko potopniało. A, ale może się jeszcze odnowić. Nie wiem jeszcze, słuchajcie, jak się to potoczy. No i już koniec. Dobra, to nie ma co nagrywać, bo już i tak będzie koniec. Cześć!